Świat filmu w żałobie. Nie żyje John Capodice, znany z filmu Ace Ventura, zagraniczne media przekazały przykre wieści. Pod koniec 2024 roku zmarł John Capodice, amerykański aktor, który wystąpił m.in. w Dniu Niepodległości i Wrogu publicznym. Miał 83 lata. John Capodice urodził się w 1941 roku i w branży filmowej znany był przede wszystkim z występów jako aktor epizodyczny. W swojej karierze zaliczył około 150 ról w rozmaitych produkcjach, które widzowie mogli oglądać zarówno na szklanym ekranie, jak i w sali kinowej. Jednym z najistotniejszych wydarzeń w jego aktorskiej przygodzie był udział w kultowej komedii Ace Ventura, Psi Detektyw, gdzie wystąpił u boku legendarnego Jima Carreya. Zagrał tam policjanta Aguado. Zagrał również w takich dziełach jak Wróg publiczny, Dzień Niepodległości czy Speed, Niebezpieczna prędkość. Często mogliśmy oglądać go również w serialach Detektyw Monk, Czarodzieje z Waverly Place, Bez śladu, Sześć stóp pod ziemią, czy CSI, Kryminalne zagadki Las Vegas. Aktorstwo nie było jego jedynym zajęciem. Służył w Armii Stanów Zjednoczonych i w latach 1964 do 1966 uczestniczył w misjach w Korei. Zmarł 30 grudnia 2024 roku, zaledwie kilka dni po urodzinach. Przyczyna śmierci nie została podana do wiadomości publicznej.